BitLocker – szyfrowanie pendrive'ów i partycji w Windows dziesięć Pro. Przenosząc na pendrive'ie istotne dane, warto pomyśleć o ich zabezpieczeniu bez potrzeby instalowania dodatkowego oprogramowania. Funkcję tę oferują dostępne dla studentów w systemie M S D N darmowe wersje Windows z rodziny Pro. Chcąc zaszyfrować dysk U S B, klikam na nim prawym przyciskiem myszy, wybieram Włącz funkcję BitLocker, następnie zaznaczam opcję Użyj hasła w celu odblokowania dysku, wpisuję hasło. Przechodzę dalej. Klucz odzyskiwania mogę zapisać do pliku, na przykład na pulpicie, lub wydrukować, na przykład jako P D F. Następnie przechodzę dalej. Mając na uwadze szybkość działania naszego pendrive'a, najlepiej wybrać pierwszą opcję, czyli szyfrowanie tylko zajętego miejsca. Dalej. Ze względu na fakt, iż mój pendrive jest urządzeniem mobilnym, wybieram drugą opcję. Gdyby to był dysk stały, mógłbym wybrać opcję pierwszą. Przechodzę dalej i rozpoczynam szyfrowanie. Zamykam. Obecność kłódki świadczy o zaszyfrowaniu napędu. Po symbolu otwartej kłódki można rozpoznać, że pendrive nie został jeszcze zablokowany. Aby sprawdzić, czy funkcja szyfrowania działa, odłączę teraz pendrive i ponownie go włożę. Jak widać, pendrive jest zablokowany. Aby uzyskać dostęp do danych, klikam na pendrive'ie prawym przyciskiem myszy, wybieram Odblokuj dysk i podaję hasło, a następnie naciskam Odblokuj. Wszystkie dane są dostępne. Sprawdzam, w jaki sposób pendrive zachowa się na koncie innego użytkownika. Pojawiła się możliwość jego odblokowania. Klikam tutaj. Wpisuję hasło I jak widać, wszystkie dane są dostępne. Jest to zatem bardzo wygodny sposób przenoszenia danych między komputerami z systemem operacyjnym Windows Pro. Usuwanie szyfrowania. Klikam na pendrive'ie prawym przyciskiem myszy. Wybieram Zarządzaj funkcją BitLocker i wybieram Wyłącz funkcję BitLocker. Potwierdzam i zamykam. Jak widać, szyfrowanie zostało usunięte.